Real skromnie, ale solidnie.
Dociągną do mistrza?
Witamy wszystkich bardzo serdecznie na kanale Piłkarzyki. Jest poniedziałek, godzina szesnasta i czas zająć się podsumowaniem weekendu.
Cześć.
Znowu obfitego w emocje.
Oczywiście.
Zanim jednak zaczniemy?
Przypominamy o wszystkich linkach w opisie, tam między innymi PATRONITE, zaglądajcie, Instagram, a także grupa na Facebooku. No i zachęcamy do subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie.
Otóż to.
Lecimy z tematem Hiszpania na pierwszy rzut oka.
Oka. Na początek Półwysep Iberyjski. Na pierwszy rzut oka wygląda całkiem nieźle, tak w zasadzie powinniśmy powiedzieć.
Tak.
W pierwszej kolejności brana przez nas na tapet. Powiem tak, Real Madryt, Atletico Madryt to spotkanie, które w zasadzie przykuwało uwagę wszystkich kibiców europejskiej piłki.
No derby Madrytu się tym rządzą.
Ja nie mogłem się tego doczekać, ale ostatecznie bez olbrzymich fajerwerków.
Mhm.
Bardzo fajny Real, podobał mi się pod wieloma względami. Co prawda rzeczywiście kuje w oczy ta niedyspozycyjność strzelecka niektórych zawodników z przodu, co jest rzeczą o tyle widoczną, że w statystykach na papierze wygląda to dość nieprzyjemnie dla zespołu Los Blancos, ale jeżeli chodzi o no, taką powolną mimo wszystko misję, która zmierza do tego ostatecznego celu, jakim jest Mistrzostwo Hiszpanii, to ta misja, czy też powolną realizację tej misji, to to wszystko idzie w odpowiednim kierunku. Zwycięstwo skromne, aczkolwiek były gwiazdeczki w cudzysłowie, bo to nie ma wydźwięku pejoratywnego teraz w tym momencie, tylko takie gwiazdeczki, chodzi mi o elementy pozytywne, na których można zwiesić oko, oko w kontekście indywidualnym.
Mhm.
I tutaj chociażby Ferland Mendy, przez wszystkich chwalony.
Tak, zdecydowanie. Gracz meczu. No, komentarze kibiców Realu są jednoznaczne. Marcelo bye bye, Mendy, witamy w pierwszym składzie, a Brazylijczyk już ma być zmiennikiem.
A jeszcze do niedawna, no dokładnie,
A do niedawna było jeszcze, a Marcelo, ufamy ci do końca. Przynajmniej tak mi się wydaje.
nawet chyba podczas któregoś z odcinków na naszym kanale poruszaliśmy tę kwestię, że niektórzy kibice Realu pytają się, po co był ten transfer Mendiego, narzekając, że przecież jest Marcelo, jest jeszcze w odpowiednio dobrej dyspozycji.
Mhm.
To oczywiście było krótkowzroczne wydawanie werdyktów, bo wiadomo, że Marcelo jest piłkarzem starzejącym się, więc nieunikniona była konieczność sprowadzenia, znaczy konieczność nieunikniona, wiecie o co chodzi. Nieuniknione było sprowadzenie kogoś, kto będzie w dalszej perspektywie jego następcą.
Mhm.
To, że przed Ferland Mendy po tym meczu pokazuje dobitnie, że był to odpowiednio dobrze skrojony plan na tego piłkarza.
Mhm. Jeżeli chodzi jeszcze o Real Madryt, to Simeone po meczu stwierdził, pochwalił drużynę właśnie królewskich, że Zidane to jest najlepszy trener obecnie, jaki może kierować właśnie tą drużyną. No i to, to podkreśla, podkreśla, potwierdza to, co powiedzieć na początku, że jest ten plan na zdobycie mistrzostwa odpowiednio realizowany właśnie przez Francuza.
Tak. No Fede, no, par- no party. <laughs> Znowu Fede Valverde pokazał się z dobrej strony, jak w przypadku derbów w Superpucharze.
O.
Czytałem w prasie, zresztą wy na pewno również na polskich me- w polskich mediach również można się z tym spotkać, że ma patent na derby. Tak, zdecydowanie zgadzam się, przychylam na Real Madrid kropka p l, nawet taka opinia chyba się pojawiła. Vinicius też Na początku może tego nie zauważyłem, ale później przyglądając się temu, co działo się w tym spotkaniu, rzeczywiście kilka razy zakręcił rywalami w sposób nietuzinkowy i otworzył pewne przestrzenie, co jest rzeczą pozytywną również, zwłaszcza w odniesieniu do tego, że gdzieś tam ta konkurencja ze strony jego brazylijskich kolegów na horyzoncie się pojawia.
Mhm. Tak.
Ale Marka skupiła się w dużym stopniu, bo do Marki najwięcej zaglądałem po tym spotkaniu, na niedyspo-, niedyspozycyjności Atleti ostatnimi czasy. I tutaj nie tylko komentarze piętnujące samego Cholo Simeone i jego podopiecznych, ale chociażby także João Felixa za to, że nie jest piłkarzem skrojonym pod ten zespół, czyli to, co mówiło się w lecie, w zasadzie się sprawdza.
Mhm. Tak. Tak, już to już nieraz o tym, chyba dwa tygodnie temu o tym mówiliśmy, że João Felix po prostu głosy krytyczne osób, które krytykowały wiadomego transfer do Atletico się potwierdziły. Dobrze, ale jest jeszcze...
A jeszcze faj-, fajna ciekawostka statystyczna dotycząca tego meczu. Karim Benzema to jest ten piłkarz, który wiadomo w ofensywie lideruje, jeżeli chodzi o zdobywanie bramek, ale łącznie Real Madryt spośród zawodników ofensywnych strzelił dwadzieścia jeden bramek. Jeżeli dodamy sobie, sumarycznie potraktujemy tych, których uważamy za napastników, czy też piłkarzy o naprawdę mocnej inklinacji ofensywnej, Robert Lewandowski dwadzieścia dwa. Do tego jeszcze przejdziemy, ale to pokazuje, jakie problemy, jakiej natury ma Real w tym sezonie.
No tak.
Zdobywanie bramek.
Barca ledwo wygrywa.
<clears throat> No tak, rzeczywiście było takie wrażenie w drugiej połowie, że można było coś tutaj dla Levante ugrać w tym spotkaniu.
No, szybkie dość strzelone bramki, jakby nie patrzeć, w krótkim odstępie czasu.
Tak. Zresztą jest jedna wypowiedź, na którą chciałem się powołać, a ty możesz powiedzieć o tych bramkach.
No, słuchajcie, no, kolejny raz geniusz Leo Messiego, chociaż tutaj chyba mm, większą uwagę zwraca się na strzelca tych bramek, czyli Ansu Fati, nadzieja Barcelony znowu błyszczy. No, nie były to jakieś mega ładne trafienia, ale skuteczne, to najważniejsze.
Na to czekałem. Na to czekałem. Właśnie na to czekałem. Wywołując się do głosu, oczekiwałem takiej właśnie odpowiedzi, dlatego że te bramki Fatiego, no takie troszeczkę szczęśliwe. Pierwsza, gdzie w ogóle założył, moim zdaniem, możecie się ze mną nie zgadzać teraz i pokłócić, nieintencjonalnie siatkę, bo wydawało mi się, że tam było więcej szczęścia niż rzeczywistego zagrania, znaczy inaczej, rzeczywistej chęci założenia siatki bramkarzowi.
Mhm. Tak, tak.
Tak jak mówię, mogę się mylić. A drugie trafienie po podaniu Messiego?
Bramki równie pragmatyczne jak pragmatyczna chyba była Barcelona była w tym spotkaniu, tak bym to określił.
Tak, pod kątem przestawienia się na formacji cztery trzy trzy, bo o tym również trąbiły hiszpańskie media, że ostatnimi czasy to trzy cztery trzy to Cruyffismo, które chciał zaimplementować bardzo szybko Setien, zostało, no, zreformowane i cztery cztery dwa nawet w pewnym momencie się pojawiło, bo kiedy Sergi Roberto chyba pojawił się na boisku, o ile się nie mylę, poprawcie mnie, jeżeli tak jest, to Barca przeszła na cztery cztery dwa, więc jeszcze bardziej gdzieś tam niezwiązany z tym Cruyffismo styl taktyczny.
Mhm. Mhm. Co chciałeś przywołać? Jaką wypowiedź?
Wypowiedź Paco Lopeza po tym spotkaniu to jest to, o czym wspomniał już Krzywy, to znaczy odnosi się ta wypowiedź do tego, co powiedział Krzywy. Byliśmy odważni, mogliśmy wywieźć punkt z Camp Nou, punkt z Camp Nou. No tak, no, trener Levante tutaj zasadniczo myślę, że nie przesadza. Oczywiście są kibice Barcelony, którzy powiedzą, że Barca trzymała rękę na pulsie i miała ten mecz pod kontrolą, ale ta druga połowa...
No bramka w końcówce dopiero stracona I też no...
Te, tak, tak, to też trzeba mieć na uwadze, oczywiście.
Niektórzy obwiniają też Stegena, ale według mnie no wiadomo, że nie popisał się jakoś bardzo interwencją, ale głupotą jest obwinianie go za stratę bramki, kiedy no wcześniej ratuje wielokrotnie.
Wcześniej... Dokładnie, wcześniej Ter Stegen i tak uratował zespół kataloński, więc uratował, no względnie dobrze zaprezentował się między słupkami bramki, nawet ponadprzeciętnie.
No. Mhm.
Tak bym to ujął, co jest w perspektywie tego, co powiedział Paco Lopez, o tyle zasadne, że rzeczywiście przyłożyło swoje kilkanaście, nawet nie kilka groszy do tego ostatecznego triumfu Barcy i trzech punktów, które są ważne, bo utrzymują oczywiście Barcę w kontakcie z Realem. Co do innych zespołów, to można wspomnieć o zwycięstwie Getafe, bardzo ważnym. Ja liczyłem i mój kupon również na wygraną Espanyolu, ale się przeliczyłem, pomimo...
A czy liczył na wygraną Sociedadu?
Wiesz co, być może, aczkolwiek z jednej rzeczy byłem bardzo zadowolony, kupon mi co prawda nie siadł w tej kwestii, ale przynajmniej bramka Paco Alcacera jest.
O.
Tutaj chciałem sprawdzić się, czy te moje proroctwa negatywne troszeczkę w odniesieniu do Paco Alcacera nie pójdą, znaczy inaczej, czy los nie pójdzie w kontrę i czy nie sprawi, że Paco Alcacer strzeli bramkę. Tak zagrałem i tak się okazało to słuszną opcją.
Gratulacje. A my chyba możemy przejść do następnego gruntu.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo, mój drogi. Przejdźmy do Włoch. Półwysep Apeniński również był areną wielu ciekawych spotkań i znowu zastanawialiśmy się z Krzywym, jak to wszystko zmieścimy. Nie jesteśmy w stanie.
Słuchajcie, co tydzień w Serie A jest tyle ciekawych spotkań.
Aha, i tutaj warto przywołać, że pamiętamy o waszych komentarzach. Cały czas zresztą się do nich odnosimy w komentarzach, mówiących o tym, żeby robić nieco dłuższe odcinki i wrzucać je w formie podcastowej, ale pamiętamy również o tych, którym czas jest tak naprawdę bardzo istotny, dla których czas jest bardzo istotny i też nie chcemy rozwlekać niesamowicie długo tych materiałów.
Tak. Cenny.
Być może jak kiedyś zreformujemy nieco te podsumowania, to na Piłkarzykach Plus.
Mhm. Mamy pewien pomysł na to, jak to potraktować, ale to słuchajcie, wszystko w swoim czasie.
Tak.
No, ciężko znaleźć ten złoty środek oczywiście.
Póki co musimy balansować i ten balans znajdujemy w tej chwili, przechodząc do Włoch.
E, trzech jeźdźców.
Powiem tak, może na początek, tak, to samo chciałem powiedzieć, ale to wy, jak wywołałeś wilka z lasu, to już o nim opowiedz coś nie coś.
Wilka? To, e, Wilka to chyba Rumy, o to ci chodzi, ale nie będziemy raczej o nim.
Trzy wilki. Albo Lazio, bo też miasto Wilczycy, słuchaj.
No, oczywiście śmieję się. No to powiedzmy, że Lazio. No, w takim razie kolejny raz, no strzelanina pięć jeden. E, Ciro Immobile jest w takim gazie, e, ale też nie wiem, czy nie dzięki temu, jak się spisują obrony przeciwnika.
Nie, ostatnio, słuchaj, ostatnio w gazie w Derby della Capitale nie był, więc nie przesadzajmy też, ale chodzi o statystyczne podejście do jego fachu, do jego umiejętności w tym sezonie.
No, no nie, no tak, ale przestań statystyczne.
Rzeczywiście widać tą niespotykaną wręcz w jego przypadku skuteczność pod bramką rywali, zwłaszcza w takich spotkaniach jak ze Spal, bo zespół z Ferrari, no odważny, momentami nawet zbyt odważny, co pokazuje wynik.
Mhm. Odważny bramkarz przy trzeciej bramce, kiedy wyszedł, a Immobile go tak zakręcił, że
Tak. Dokładnie, ale to też była chyba konsekwencja tego Jaki pomysł na to spotkanie mieli zawodnicy z Ferrari. Trochę za bardzo jak Norwich na Liverpool się momentami e, porywali.
Mhm. Zbyt odważnie.
Co do samego Lazio, no to ja mogę tylko przyklasnąć temu, co powiedziałeś, przyklasnąć samemu Lazio, bo jest to, tak jak powiedzieliśmy, cały czas utrzymujący się ten trzeci wilk w wyścigu mistrzowskim za plecami, po cichutku, tak się skradający, oczywiście Juventusu i Interu, ale Simone Inzaghi, ilekrotnie byśmy o tym nie mówili, to i tak będzie to brzmieć no, może zaskakująco, zwłaszcza dla neutralnych obserwatorów Serie A, ale pokazuje, że z tym Lazio jest się w stanie zrobić bardzo, ale to bardzo ciekawe rzeczy.
Caicedo, Immobile. Kibicuję im.
Jestem niezwykle zaintrygowany formą Lazio i zobaczymy, czy to dalej będzie ciągnięte, bo może się okazać, że na finiszu będzie jakaś duża niespodzianka.
Mhm. Inter ciągnięty przez Lukaku, strzelający dwie bramki. Jedną bardzo taką ładną, no jak to powiedzieć, ciężką do wyjęcia dla bramkarza, bo po ziemi i za obrońcy, no ale tak trzeba umieć też strzelić, jakby nie patrzeć, poprzednicy, poprzednicy, koledzy zespołu nie popisywali się w ataku i trzeba było właśnie liczyć na Big Roma. Moses gra, gra Young, skrzydła typowe z Premier League, zaprezentował się lepiej ten grający no jeszcze kilka tygodni temu w czerwonej koszulce po stronie Manchesteru. Moses bliski zawinienia bramki, ale na szczęście go tam wyratowała obrona. Nie najlepiej oceniany właśnie Nigeryjczyk. Znaczy nie najlepiej, no ocena na SofaScore około sześć cztery, więc to nie jest jakoś bardzo słabo, bo wiadomo.
Na WhoScored, z tego co patrzyłem, nie miał również jakichś wybitnych fajerwerków pod kątem oceny, więc podobnie.
No ale Inter co najważniejsze zgarnia te dwa punkty, ten mecz nie jest jakoś bardzo do zapamiętania.
Trzy.
E, trzy punkty, Boże, dwie bramki, a trzy punkty.
Krzywy przeniósł się do lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych na chwilę.
<laughs>
<laughs> Jeżeli chodzi o ostatni mecz tych trzech wilków, to oczywiście trzeba wspomnieć o wygranej Juventusu. Wielki Wojciech Szczęsny uratował swój zespół raz z tymi dwoma piętkami.
Mhm.
Fantastyczna interwencja, jeżeli jeszcze tego nie widzieliście, polecamy sprawdzić, bo na tym polu rzeczywiście wygrał pojedynek z Bartkiem Drągowskim.
Który mimo utraty, straty yy, trzech bramek i tak jest chwalony, bo
Trzech bramek. Tak, no były momenty, na których można było się zawiesić. Prawie wyciągnął karnego Cristiano Ronaldo. Tego pierwszego, bo z tym drugim nie miał szans kompletnie, poszedł w drugą stronę.
te pierwszego oczywiście już się minął.
Ale co mi się bardzo podobało, oprócz karnych Krystyny, bo zwłaszcza ten pierwszy, wow, przy słupeczku, ten drugi w sumie też bardzo dobrze mierzony, ale ten pierwszy nie do wyjęcia, absolutnie. Piłka zawsze jest szybsza od bramkarza i to Cristiano Ronaldo bardzo dobrze wie. Jeżeli tylko umie wyegzekwować poprawnie jedenastkę w ten sposób, to naprawdę należy mu tylko i wyłącznie przyklasnąć. Drugi karny dyskusyjny i tutaj informacja dla tych, którzy widzieli tam przewinienie Bentancur, inaczej na Bentancurze, w taki bardzo klarowny sposób. No nie sądzę, że to było i to miało miejsce. Takiego klarownego przewinienia nie ma. Jest rzeczywiście wślizgnięcie się ze swoją ręką przed Bentancura, co powoduje jego upadek, ale myślę, że sędzia w zasadzie bardziej podtrzymał tę swoją decyzję na zasadzie takiej, że no zobaczył na slow motion, że ta ręka kładzie, jest położona na, na Bentancurze i to może dać pretekst, ale z perspektywy samego rytmu meczowego i w pierwszym takim odruchu ja myślę, nie no, to było za miękkie, za słabe, żeby tam przyznać karny.
Mhm.
No i podtrzymuję nawet po zobaczeniu powtórki w slow motion moją, e, mój werdykt. Według mnie tam karnego nie powinno być. Juventus i tak myślę, że w tym spotkaniu z Fiorentiną by sobie poradził.
Ale to już temat na dość długą dywagację, myślę tak.
Dobrze, w takim razie Anglia.
Przejdźmy do Premier League, bo tam również bardzo dużo ciekawych informacji, ciekawych rzeczy. Spotkanie
Najciekawszy mecz był wczoraj, ale ja chciałem tylko szybko o gruncie moim. Słuchajcie, debiut Bruno Fernandesza. Jeżeli zawodnik przychodzi do nowego klubu, odbywa podobno jeden, dwa treningi, nie więcej na pewno, z drużyną i gra później całe spotkanie, to znaczy jak w wielkim kryzysie jest ta drużyna. Zazwyczaj jeżeli jest transfer, to albo ten zawodnik w ogóle nie gra w pierwszym spotkaniu, albo wchodzi na końcówkę, a tutaj, o, na przykład, tylko on nawet wszedł przez to, że Traore był kontuzjowany.
tak jak Podence. Tak.
Eee, to jest dobre porównanie. A tutaj Portugalczyk gra całe spotkanie i jest jedną z najlepszych postaci na boisku. Nawet nie mówię, że w drużynie United, ale na boisku. No, brawa, dobry transfer, ale no to tylko troszeczkę mnie martwi, że no, trzeba się opierać właśnie na już od razu nowo sprowadzonych zawodnikach, którzy niekoniecznie są jeszcze odpowiednio wdrożeni do drużyny. Remis, powiedzmy sobie szczerze, drużyna na podobnym poziomie Wolves i United aktualnie, więc no, nie powiem, że się cieszę, ale nie jestem jakoś bardzo smutny z tego powodu.
City już dwie dyszki na minusie. Za Liverpoolem to było w zasadzie pewne, patrząc na to, co dzieje się w tabeli ostatnimi czasy i jak bardzo dyspozycyjny jest Liverpool w kontekście takiej tymczasowej niedyspozycyjności w niektórych fragmentach Manchesteru City. To spotkanie z Tottenhamem, no przy, przyjemne do oglądania z kilku względów. Działo się cały czas, działo się.
Przede wszystkim Mourinho. To jest osoba, za którą tęskniłem, kiedy go nie było w żadnym z klubów i teraz po prostu kolejny raz pokazuje, dlaczego warto go mieć w Premier League. Tutaj wkleję takiego fajnego tweet, tweeta, postaram się, pozdrawiam serdecznie. Nie wiem, czy wiesz, o czym mówię. Reakcja najpierw na obronionego karnego, a później na y, symulkę, więc to jest...
Tak, tak, tak. Wiem o czym, wiem o czym mówisz, bo od razu zacząłem sobie, przypomniałem sobie tę rozkminę, jaką miałem po meczu, kiedy zobaczyłem współpracę na linii Jose Mourinho-João Sacramento, czyli jego asystent. Przy tej sytuacji, kiedy był obroniony karny, do którego zaraz jeszcze szybciutko wrócimy, Hugo Llorisa, i później Hugo Lloris idzie na piłkę, na którą biegnie zresztą już Raheem Sterling. Raheem Sterling się wykłada, te nogi podkurcza, rzeczywiście to jest na granicy symulki, jest tam delikatny kontakt, co decyduje ostatecznie, inaczej, co wpływa na to, że ostatecznie sędziowie nie decydują się przyznać żółtej kartki za symulację.
Mhm.
Zresztą i tak by nie, tego nie zrobili, bo w pierwszej kolejności Mike Dean pokazuje bezpośrednio na rzut od bramki, więc z waru nie można byłoby dać drugiej żółtej kartki Sterlingowi, bo V A R po prostu w tych sytuacjach nie jest władny.
Mhm.
No i co? Jak zorientowali się już po całej sytuacji Sacramento i Mourinho, że tam Sterling mógł nurkować, to w tym momencie Sacramento mówi do Mourinho: ty, ale przecież tam była żółta kartka za Sterlinga, za to za przewinienie, za symulkę.
Tak.
I Mourinho: ty, faktycznie. I dzida.
Nie, on dokończył najpierw pić, odłożył i wtedy.
Ta i dzida do sędziego technicznego. Co to ma być?
<laughs>
Ewidentnie. Później jeszcze narzekał na Kevina Frienda, że Kevin Friend nie wyłapał w tej sytuacji e, że powinna być interwencja. Najprawdopodobniej nie wiedząc, że nie miał prawa interweniować, ale narzekał oczywiście jeszcze przy wejściu Raheema Sterlinga. Zanim się tak naprawdę nam wszystko na dobre zaczęło, Raheem Sterling mógł zostać wykluczony. Mógł zostać wykluczony, bo ten stempel na kostce Aliego w slow motion zresztą podkreślali chociażby Micah Richards na B B C, Match of the Day dwa, mówił, że to w, na slow motion zawsze te wejścia wyglądają z, zupełnie inaczej, zdecydowanie bardziej brutalnie, aniżeli ma miejsce to w real tempo.
Mhm.
Tutaj też miałem takie wrażenie, jakby z perspektywy tego zwyczajnego pace'u, zwyczajnego tempa boiskowego, to wejście Sterlinga, no tak mocno naruszające jakby strukturę kostną <laughs> Deliego Aliego, ale bez przesady. A później na slow motion, nie no kurde, czerwona.
Mhm.
Więc coś w tym rzeczywiście jest. Mike Dean ze swoją pierwotną decyzją, podobnie jak w przypadku, taka sama reakcja jak w przypadku żółtej kartki, którą dostał Aubameyang za wejście w Majera, ostatecznie tam też czerwona.
Aha.
No ale City przy takim oblężeniu powinno to spotkanie mimo wszystko i tak co najmniej z dwoma bramkami skończyć.
Ale jest Bergwijn, piękne przyjęcie i chyba jeszcze lepszy strzał, brawa dla debiutanta, bo to chyba był debiut, tak? My tak jestem prawie, no tak, no nie mógł przecież, no, ostatnie okienko.
Tak. No tak, no oczywiście. Ledwo co, ledwo co skończyliśmy okienko transferowe.
Właśnie.
Bergwijn witał się z kolegami, witał się z Jose Mourinho, a tutaj już brameczka.
No. Wita się z kibicami.
Tak, i ta jego celebracja, litera W na, na twarzy. Bardzo ikoniczna, więc kibice Tottenhamu mają, mają co celebrować.
No i Guardiola już praktycznie po, nie, poiryto, nie poirytowany na pewno, ale przede wszystkim pogodzony z utratą mistrzostwa, bo teraz już nie możesz się nic stać.
Tak. Nie wiem, czy widzieliście, nie wiem, czy widzieliście późniejszą konferencję prasową, jak Pep Guardiola odpowiadał na pytania dziennikarza, siedział z takim uśmieszkiem na ustach, dziennikarz mu mówi, czy zaakceptowałeś to, że Liverpool jest mistrzem? Pep Guardiola. Czy możesz to powiedzieć? <laughs> Pytanie dziennikarza, czy możesz to powiedzieć? Pep Guardiola, tak, żebym mógł, żebym mógł cię zacytować, także komicznie, komicznie.
Żeby mógł zacytować, nie?
E, ogólnie rzecz biorąc, jeszcze tylko jedna krótka rzecz. Głupota przy okazji wykonania rzutu rożnego to jest też coś, co zabiło według mnie Manchester City w tym meczu, bo wiadomo, że ta żółta kartka numer dwa dla Zinczenki była definiującym momentem.
Mhm.
Gdyby zdecydowanie racjonalniej zachowali się piłkarze City, zwłaszcza przy głup, naprawdę mega głupim wyprowadzeniu piłki z rzutu rożnego, gdzie tam Harry Winks przejął piłkę, ale przede wszystkim sam Ilkay Gündogan. Kurde, jak można było nie faulować w tym momencie Winksa, który wychodził na czystą pozycję, odpuścić go, widząc, że jest Zinch przed nim.
Właśnie.
Zinch wchodzi z bara w Winksa i w tym momencie jest wiadome, że Mike Dean pokaże mu drugą żółtą kartkę, bo musi mu pokazać.
Mhm.
Potem te kłótnie nie mają żadnego znaczenia e, i żadnego sensu. Jeszcze jeden element, do którego ja tylko na koniec muszę się odwołać. Nicolas Otamendi, Mustafi dwa zero po raz kolejny pokazał przy bramce Soniska. Son znowu z bramką, wielkie gratulacje. To wyłączył kompletnie myślenie.
No łączą ich więzy, które ich łączyły, kiedy razem grali w Walencji, no.
W Walencji, tak. No ty to przywołałeś, ja się do tego jak najbardziej przychylam. Słuchajcie, jak można, widząc przed sobą, jak można, widząc przed sobą Sona, mając go, kurde, jak na dłoni, obok siebie, Wyjść do Lameli, do którego idzie piłka. Przecież wiadomo, że zostawiasz w tym momencie dziurę ze sobą, bo jesteś ostatnim obrońcą.
Tak.
I co? Nicolas Otamendi w nie wiadomo jakich okolicznościach wychodzi przed Sona, piłka trafia do Sona, otwarta droga do bramki.
No i jest gol.
Bezsens, głupota, abstrakcja, kompletna katastrofa.
Mhm.
Kilka jeszcze elementów dosłownie na sam koniec o Premier League, przed tym jak przejdziemy do finalizacji tego odcinka. Frank Lampard z odważną decyzją postawienia na Caballero nie opłaciło się.
Nie opłaciło się właśnie. Popis bramkarzy. Co prawda ciężko winić niektórych za te bramki, bo były dość przypadkowe po rykoszetach i tym podobne, ale mimo wszystko, szczególnie druga bramka Leicester, no na konto Caballero według mnie.
Mi podobała się celebracja Rudigera przy pierwszej bramce. Jakieś takie dziwne ewolucje. To do odcinka Jacoba trzeba będzie mu podpowiedzieć, żeby wziął.
Tak, o cieszynkach.
Ale rzeczywiście Willy z tym wyjściem niepotrzebnym kompletnie, bo potem zabrakło mu miejsca.
Mhm.
I według mnie, gdyby został na linii szesnaście, na linii bramkowej, to byłby w stanie pokryć ten słupek, który obstawił ostatecznie strzał Chilwella. I może nie skończyłoby się bramką na dwa do jednego.
Tak. Bardzo odważni święci, ale nie mają siły na Liverpool, podobnie jak wszystkie inne.
Nie, i ten moment, i ten moment, który przejdzie do obrazków sezonu, kiedy Bobby Firmino stoi z tymi rękami z tyłu, tak się patrzy w niebo po asyście do Hendersona, to było tak dojmujące ten obrazek i tak idealnie przedstawiający to, jak cruising Liverpool jest w tym sezonie, czyli jak sobie od zwycięstwa do zwycięstwa kroczy, że no nic dodać, nic ująć.
O, P, P, P.
Naprawdę, jeżeli ktoś tego zdjęcia jeszcze nie widział, bo to obiegło wszystkie nagłówki angielskich gazet, to musi je koniecznie zobaczyć. O Arsenalu nie ma co mówić, kolejny remis. Ja wiem, że jest część z was, która będzie mi to wypominać, że Arteta zamienia ten zespół w ten, który no, non-stop praktycznie remisuje. Spragmatyzował się Mikel, dostosował do poziomu rywala, powiedział, że Burnley będzie grało piłkę no, w zasadzie bardzo wyrachowaną, taką obliczoną na to, żeby właśnie z suchej trawy korzystać, co również padło, i dostosował się do tego poziomu, ale wrzutki zaskakująco Arsenalu nawet w niektórych momentach mogły się kończyć bramkami.
No tak, tak.
Laka, Oba, oni obaj mogli mieć bramkę po strzale głową w tym spotkaniu.
Tak jest. No to co, przejdźmy do Niemiec.
Tak, co chciałbyś powiedzieć? Chyba znowu przywołać tematykę pojedynku Haaland-Lewandowski.
Chcia... Wiesz co, bardziej bym wolał przywołać tematykę pojedynku Lewandowski-Müller i to nie chodzi mi o Thomasa, tylko Gerda, ponieważ Kicker wspomina o tym, że jeżeli Lewy utrzyma aktualne tempo zdobywania bramek, to, je, to bardzo jest bliski zagrożenia rekordu strzelenia czterdziestu bramek w sezonie, który aktualnie należy do Gerda Müllera.
Hmm. Mhm.
Nie, nie pamiętam, czy to jest dokładnie czterdzieści czy czterdzieści dwa, coś koło tego, ale chyba czterdzieści.
Mhm.
Poprawcie mnie, jeżeli tutaj źle mówię. No, ciekawe, aczkolwiek ja w to nie wierzę. Wydaje mi się, że w pewnym momencie się ta jego strzelba zatnie.
Mhm.
E, nie wiem, przyjdzie Liga Mistrzów i może po prostu przyjść jakaś rotacja większa i, i tym podobne. Poza tym dobrze e, wiemy lub też nie, jak ja to często mówię, no przede wszystkim jest dużo mniej meczów. Dużo mniej, no po prostu Bundesliga ma mniej spotkań niż na przykład taka Premier League, przez co też jest mniej okazji strzelenia bramek. Nie pamiętam, jak to było za czasów Gerda Müllera, no ale inne czasy nie ma co porównywać, tak czy siak, no jeżeli chodzi o inny, inny poziom obrońców.
Inny poziom obrońców też. I wyrachowania taktycznego zespołów, które podchodzą do gry z Bayernem Monachium.
Więc mm, przywołałem ten pojedynek, ale jednocześnie go tutaj powiedzmy bagatelizuję. No. Eee,
Lipsk dwa do dwóch, ważna interwencja, oczywiście w perspektywie interweniowania na boisku Christophera Nkunku.
chyba nie, chyba, chyba nie, chyba nie Sommera, bo popisał się niesamowicie kiepską interwencją przy bramce numer jeden dla Lipska.
A, prawda. Tak.
Nie wiem, co się stało, ale Schick powinien mu podziękować. Mam nadzieję, że to zrobił. A Nkunku bardzo piękna bramka na
Dla Schicka, dla Schicka też ważna bramka, więc jakiś piwo Sommerowi tam chyba się należy faktycznie.
jakiś Paulaner pszeniczny. Ja bym przyjął.
Union, Union przyjął piątkę, więc jak Paulanera byś przyjął, to, że tak powiem, to się wiąże bezpośrednio z tym, co chciałem powiedzieć na temat Unionu, bo kurczę, katastrofalna to postawa defensywy.
Przyjął.
Wiadomo, że z Borussią Dortmund tak rozpędzoną jest trudno się inaczej zaprezentować, ale mimo wszystko.
Ba- e, bardzo mnie śmieszą głosy po tym, jak Haaland dołożył dwie kolejne bramki, że to świadczy tylko o tym, jak słabą ligą jest Bundesliga. I że bardzo łatwo dla napastników.
A nie, nie, nie.
No po prostu, że
Moi drodzy, to świadczy, to świadczy tylko o tym, jak bardzo niesamowicie zdolny jest ten gość i jak bardzo niespełna rozumu staje się obrona rywali, kiedy stoi przed nim.
słuchajcie, gra, gra, gra bez piłki Norwega to jest coś nieprawdopodobnego. Przecież to, jak on znalazł drogę do pierwszej bramki, ja myślę, jak ty wpadłeś na to, żeby akurat wbiec w to miejsce?
Tak.
Przecież ja bym biegł bardziej przed obrońców, jakoś na środek, a on poszedł do koła, no, na koniec.
Szuka, szuka go to. Szuka go, szuka go to w niesamowitym stopniu i to są takie prawidła, które mi zawsze wydają się mega komiczne, mega śmieszne.
Niesamowity jest. Mhm.
Mówienie, że piłka szuka napastnika, że napastnik ma nosa, że jest takim typowym fox in the box, ale coś w tym kurde jest.
Nie, to trzeba mieć nos.
No to jest nieprawdopodobne, że niektórzy zawodnicy męczą się, kurczę, starają się za wszelką cenę, jak, jak Chris chociażby Piątek przecież.
No a właśnie, też.
I im się, im się nie trafia taka sytuacja, pomimo tego, że wcześniej na przykład w Genoi, czy też na początku w Milanie im się trafiała, bramki z niczego. A są takie sytuacje jak Haaland właśnie teraz po przyjściu do Borussii, że nagle piłka nie wiadomo z jakiej paki trafia do niego, jest bramka, nie?
No właśnie. A propos Piątka, to debiut według mnie udany, jak na to, jak mało zagrał, bo ożywił grę Herthy, a samo spotkanie było, ojej, nudne jak flaki z olejem.
No troszkę troszkę powyciągał napastników Schalke, Boże, przepraszam, obrońców Schalke, to trzeba podkreślić, że miał te momenty, w których koncentrowała się na nim uwaga.
No. Był też moment, kiedy fajnie się pokazywał, ale no, pomocnicy Schalke, Schalke, Herthy tak jakby go nie widzieli i szkoda, że nie dostawał tych podań.
Tak. No ta końcówka, kurczę, ta sytuacja ostatnia, będę to wspominał, oglądałem ten mecz piątkowy i moment, w którym jest zagranie z lewej strony, można było gdzieś tam szukać miejsca dla siebie i wbiec na piłkę, tak jak to miało miejsce w Genoi, zamiast tego piłka przeszła obok słupka i Hertha z tej sytuacji nie skorzystała.
Mhm.
Na Schalke ostatecznie cenny punkt, ale no mogło to się skończyć nieco szczęśliwszym scenariuszem dla Chrisa, jak zawsze, jak każde spotkanie. I słuchajcie, jeszcze na samo zakończenie tego odcinka dwie kwestie. Po pierwsze, Ney nie dostał żółtej kartki za wykonywanie rainbow flicka nad rywalem, bo jest jakaś niesamowita dezinformacja w mediach i zwalanie winy na sędziego, że on dostał żółtą kartkę, Neymar w sensie, za wykonywanie triku nad rywalem, za granie w piłkę.
Trzeba to sprecyzować.
To jest nieprawda, tak Neymar mówił i on to podkreślał później w mediach społecznościowych, podkreślał to schodząc do szatni, gdzie dostał odpowiedź od sędziego technicznego, że ma mówić do niego po francusku, bo jest niegrzeczny. Oczywiście zachowanie sędziów pozostawia wiele do życzenia. Można zadawać sobie pytania, czy sędzia powinien go upominać. Ma taką prerogatywę, ma takie prawo, bo jest zapisane w przepisach, że nie można zachowywać się prowokacyjnie, szyderczo względem rywala. Można to podciągnąć po brak szacunku do, brak szacunku do zawodów, czy też brak szacunku do rywala. I niejednokrotnie takie sytuacje rzeczywiście miały miejsce już w historii piłki nożnej.
Mhm. No, więc za to została mu zwrócona uwaga, a kartka jest za?
Ale kartka, tak, Kartka, kartka jest za reakcję i jak niektórzy zauważali, bo ja czytałem sobie chociażby reakcję na Le Figaro, to mogła być nawet czerwona kartka, bo on podszedł do sędziego i tak prawie, że go stuknął czułkiem, jak kiedyś to miało miejsce w przypadku starcia z Michaelem Oliverem, który też wypłacił od razu czerwoną kartkę, więc mogło się skończyć czerwoną kartką. Ba, jestem przekonany, że gdyby to był Mateu Lahoz, to tutaj by była czerwona kartka dla Neymara, więc żeby sprecyzować, czerwona, żółta kartka, przepraszam, jest za reakcję, za podejście, za, bulwerso, za zbulwersowanie Neymara, które jeszcze poparte było niefajnymi słowami w stronę arbitra. Za to żółtą kartkę otrzymał Neymar. I na samo zakończenie tego odcinka, słuchajcie, West Ham, jeżeli ktoś tego nie widział, bo miałem to powiedzieć przy okazji Premier League, nie powiedziałem, zobaczcie sobie. No, sytuacja jak z Benny Hilla. Co prawda ta pierwsza bramka Ogbonny samobójcza również była śmieszna przy akompaniamencie Łukasza Fabiańskiego, ale ta druga, którą strzelił, zamienił na bramkę ostatecznie Pascal Gross bodajże, to był już kompletny kabaret, naprawdę. Angelo Ogbonna, Issa Diop i pozamieniali się na mózgi z, ze swoimi piętami, to po pierwsze, a po drugie e, Łukasz Fabiański, który też w tej sytuacji uczestniczył, najmniej zawinił. No nieszczęśnie wyszedł z bramki akurat w tym momencie, kiedy Issa Diop wykonywał tą ekwilibrystyczną paradę obronną, doprowadzając do groteski w pełnym wymiarze. Więc jeżeli cieszycie się, widząc takie śmieszne, komiczne sytuacje i chcielibyście się czymś pocieszyć w tej chwili, to polecam zobaczyć sytuację z meczu West Ham Brighton. To taki smaczek na zakończenie tego odcinka.
Tak jest.
Bardzo serdecznie dziękujemy za dzisiaj.
Dobrze.
Widzimy się oczywiście jutro na kanale Piłkarzyki z kolejnym materiałem. Trzymajcie się i udanego dnia Wam życzymy.
Tak jest.
Do zobaczenia.
Na razie dzięki.
Cześć!
Cześć.